Czy przestrzeganie Bożych przykazań uczyni mnie człowiekiem prawdziwie szczęśliwym? Powiesz może, po co w ogóle stawiać takie pytanie? Przecież to oczywiste. Ja sam, przyznam się szczerze, niejednokrotnie na kazaniach, szczególnie dla dzieci, młodzieży, mówiłem, że po każdym z 10 przykazań można by dodać jeszcze, a będziesz szczęśliwy. Tak? Nie kradnij, nie zabijaj, nie cudzołóż, a będziesz szczęśliwy. A dzisiaj tak, to pytanie chcę postawić. Co więcej, chcę ci powiedzieć, że takie stwierdzenie, jakby takie wynikanie na zasadzie, jeśli tylko będziesz żył w zgodzie z 10 przykazaniami, będziesz szczęśliwym człowiekiem, jest ogromnym uproszczeniem i nie jest do końca prawdą. Co więcej, może się okazać, że przestrzeganie Bożych przykazań wręcz będzie mnie unieszczęśliwiało. Nie żebym miał twierdzić, że nieprzestrzeganie Bożych przykazań uczyni mnie szczęśliwym, bo to już by było ogromne nadużycie i całkowite kłamstwo. Myślę, że nie naplątałem zbytnio na początek i to wszystko jakoś sobie poukładamy i w jakiś właściwy sposób tą dobrą myśl razem przeżyjemy. Dobrą myśl, w której witam Cię szczególnie mocno, tak trochę po dłuższej przerwie. Czasami tak jest, że samemu trzeba dobrych myśli poszukać, by się nimi dzielić, więc ruszamy znowu, myślę, że z tą coniedzielną, cotygodniową regularnością w tych niedzielnych dobrych myślach, więc dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś, dobrze, że możemy się spotkać w ten niedzielny poranek, czy też niedzielne południe, przedpołudnie. Wsłuchajmy się, jak zawsze, w dzisiejszą niedzielną Ewangelię, to 5. rozdział Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi.
Wyjaśnijmy sobie na początek jedną rzecz. Myślę, że nawet wyjaśniać nam jej nie trzeba, bo jest ona czymś zupełnie oczywistym, ale jednak tak, żeby nie było najmniejszej wątpliwości. Boże przykazania, dekalog, Boże prawo, dane tam u początków już na górze Synaj, to jest ta właściwa droga. To jest dobra droga. Tak, to nie ulega najmniejszych wątpliwości. To jest pewien fundament, to jest coś zasadniczego. Co więcej, i to bardzo istotne, już kiedyś sobie o tym mówiliśmy, to wyraz Bożej mądrości i Bożej miłości do człowieka. Nie, to, żeby to było jasne, Pan Bóg nie dał nam przykazań, żeby nas nim ograniczać albo żeby stworzyć sobie jakiś system, jakiś klucz, wedle którego będzie weryfikował, oceniał, nagradzał lub karał nasze postępowanie. Nie, w tym wyraża się Jego miłość. Nie, to są dobre przykazania, w ich przestrzeganiu niejako zawiera się prawda o tym, jakim człowiekiem mam się stawać, by też właśnie być szczęśliwy poniekąd, więc to nie ulega wątpliwości. To jest właściwe, to jest godziwe, to jest Boże, zdecydowanie. Ale samo tylko przestrzeganie Bożych przykazań nie uczyni mnie szczęśliwym. Czyli w ogóle nie mówimy o takiej opcji, to ich nie przestrzegam. Oczywista sprawa. Moi drodzy, im bardziej będzie się rozjeżdżał mój własny, osobisty świat wewnętrzny, moich pragnień, moich dążeń, mojego sposobu myślenia, a wszystko to, o czym stanowi 10 przykazań, czyli pewne zasady moralne, tym bardziej będę nieszczęśliwy. Bo wypełnianie prawa, wypełnianie Bożych przykazań nie polega tylko na zewnętrznym postępowaniu bez zarzutu. Nie, zgodnie z literą prawa, zgodnie z zasadą, zgodnie z przykazaniem, ale na tym, by nieustannie integrować te normy, tak by stawały się moim naturalnym sposobem postępowania. Naturalnym, nie tylko postępowania, ale naturalnym sposobem myślenia, wartościowania, weryfikowania własnych pragnień. Nie, aby moje postępowanie coraz bardziej harmonijnie korespondowało z moim wnętrzem. I aby właśnie przykazania nie były tylko jakąś smyczą, którą nakładam na siebie w imię, nie wiem, powinności, w imię, nie wiem, strachu przed karą albo pragnieniem zasłużenia sobie na życie wieczne. Tak?
Bo wtedy to będzie coś zewnętrznego, czymś motywowane, owszem, ale przykazania jako cecha nie tylko mojego postępowania, nie tylko moich zewnętrznych uczynków. Oczywiście ja nie twierdzę, że to jest z gruntu zła motywacja, że no dobra, będę przestrzegał Bożych przykazań, no bo chcę zbawienia. Nie, bo pragnienie zbawienia ma być czymś, co w jakiś sposób w ogóle określa, rzutuje na wszystko. Ale przykazania mają stawać się coraz bardziej cechą nie tylko mojego postępowania, ale mojej osobowości, mnie jako człowieka. Nie tylko tego świata zewnętrznego, tego, co widać na zewnątrz, co inni mogą uczynić, co inni mogą ocenić, mówiąc, ten człowiek żyje moralnie prawidłowo, ale mojego świata wewnętrznego, tego świata moich własnych pragnień, osobistych pragnień. Boża nauka jako rzeczywistość, która ma cechować mój świat wewnętrzny. Nie, i tu jeszcze raz. Integrować normy moralne z moim światem wewnętrznych pragnień. Moje postępowanie ma coraz bardziej harmonijnie korespondować z moim wnętrzem, z moim wewnętrznym światem, z tymi moimi najgłębszymi pragnieniami. Mają być przez to jakby kształtowane. Chodzi o bycie osobą spójną, zintegrowaną, powiedzielibyśmy. O kogoś, kto stanowi jedno z deklarowanymi wartościami. Nie tylko je deklaruje, no bo nie wiem, jestem chrześcijaninem, bo chcę dać świadectwo. To też są właściwe motywacje, które mają mnie jako do tego napędzać, ale chcę, by to coraz bardziej stanowiło pewną spójną jedność. Żeby to nie było tylko, że w imię czegoś przestrzegam przykazań. Nie, oczywiście też rzeczą zasadniczą jest tu miłość do samego Boga. Nie, ale chcę, żeby to stanowiło jedność, żebym ja w tym wszystkim stanowił pewną integralną, zintegrowaną całość. Moje deklaracje, jak chcę postępować, moje faktyczne postępowanie i cały świat moich faktycznych pragnień. Można powiedzieć, takim ideałem w tym był Jezus, który nie tylko grzechu nie popełnił, dlatego że dostosował się do zewnętrznych norm, ale grzech nie był dla niego żywą opcją. I to jest jakaś droga. Bo my choć skłonni do grzechu, choć kuszeni, ale myślę, że w nas, i tym sobie zakończymy, musi odbywać się nieustannie ten odwrotny proces do tego, co wydarzyło się w raju u samego początku, tam kiedy Ewa Podjęła dialog z szatanem. Zobaczmy. Ona na początku miała zamknięte oczy na ten owoc z tego drzewa, z którego Bóg zabronił zrywać. A więc zerwanie tego owocu, skosztowanie tego owocu nie było dla niej żywą opcją. Pod wpływem dialogu ze złem, pod wpływem działania złego, ta opcja się stała żywą. Ewa zaczęła widzieć w tym owocu coś kuszącego, coś, co może jednak warto zerwać. Nie otwarły się jej oczy na grzech. I moi drodzy, choć tu nie chodzi o stanie się człowiekiem bezgrzesznym, bo to byłaby pewna utopia, ale tu chodzi o ten proces odwrotny. Tak jak Ewie otworzyły się oczy na grzech, tak ja chcę ciągle w swoim wewnętrznym sposobie myślenia, wartościowania, postrzegania siebie, drugiego człowieka, tego świata, ciągle uczyć się zamykania oczu na grzech. Aby grzech, aby, nie wiem, nieczystość, niewybaczenie, nieuczciwość i tak dalej, i tak dalej. Aby to wszystko coraz bardziej przestawały być żywe opcje. I będzie mnie do nich kusiło. Ale ja chcę wedle Bożej nauki kształtować nie tylko moje postępowanie, ale siebie samego, swoją osobowość, tożsamość, swój wewnętrzny świat pragnień, sposobu myślenia. A więc nie zarażajmy się tym, że wciąż kuszeni będziemy, że wciąż może czasami na tak prozaicznych grzechach się wyłożymy, a jednocześnie chcielibyśmy dostrzegać piękno tej Bożej nauki i chcielibyśmy być ludźmi, którzy integrują te wszystkie elementy w sobie i nieustannie chcą zamykać oczy na opcję grzechu. Tego życzę sobie i Tobie również. I oczywiście jak zawsze Bożego, błogosławionego tygodnia.